Siema, siemanko, z tej strony Kaja Maja i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, na którym mówię o książkach. Dzisiaj dość późno, ale były te wszystkie podsumowania roczne. Zapraszam Was na wrap up z grudnia zeszłego roku, w którym to grudniu było mega szalone. Nie wiem, dzisiaj jestem szalona bardzo, ale generalnie grudzień był taki, że bardzo dużo słuchałam audiobooków. A jeżeli chodzi o książki takie nie audiobookowe, to właściwie skończyłam tylko jedną. A książek mam 9? Raz, dwa, trzy plus 6. 3 plus 6 to jest 9. No, mam 9 <laughs> książek, a dzisiaj jest mega ciężko generalnie. No więc wiecie, więc był mocno audiobookowy, ale to wynika z tego, że co? Że przed świętami się robiło różne takie rzeczy, które nie było czasu na czytanie, ale było dużo rzeczy takich, przy których można było słuchać. Typu jakieś lepienie uszek, pierogów i tak dalej. No i grudzień jest taki generalnie co roku. Chociaż zazwyczaj chociaż trochę więcej czytam, no ale to też wynikało z tego mojego challenge'u, którego niedługo będziecie mogli zobaczyć drugą część, w których to wyczytywałam książki, które teraz zaczęłam. No i w związku z tym właśnie nie czytałam tak dużo, bo nie czytałam w ogóle niczego, czego bym nie miała, niezaczętego. No i to powodowało mały wybór, że raczej nie czytałam takich krótkich książek i lekkich, tylko doczytywałam to, co mi zostało, a tam nie było krótkich książek i lekkich. Strasznie się rozgadałam. Intro i po intrze przejdziemy już do tych książek. No dobrze, i tak o, pierwszą książką, którą skończyłam w grudniu, to była książka, która znalazła się w zestawieniu najlepszych książek 2024 roku i są to Wypieki defensywne autorki T. Kingfisher. No, to była dla mnie wyborna zabawa. Generalnie w grudniu bardzo dużo fantastyki przesłuchałam i przeczytałam też jedną. Więc tak, jeżeli chodzi o Wypieki defensywne, ja już dużo mówiłam na kanale, bo i się pojawiła ona w 5 książkach, które wprowadzą Was w świąteczny nastrój i pojawiała się w podsumowaniach, no w najlepszych książkach 2024 roku. No ale dla tych, co nie oglądali tych filmów, a serdecznie Was do nich zapraszam, no to pokrótce powiem, że Wypieki defensywne opowiadają są położone w takim świecie fantastycznym, w którym istnieje magia generalnie. No i opowiadają, zaraz rozwinę ten motyw tej magii, ale główną bohaterką jest Mona, która jest piekarką. No i Mona nie dość, że jest piekarką, jest również czarodziejką. Ona ma 14 lat, więc to jest taka książka, ja bym powiedziała, że to jest familijna książka, że generalnie No jest dla dzieci, ale dorośli też się będą przy niej bardzo dobrze bawić. Coś jak, nie wiem, Biały Kieł czy coś w tym stylu. Jeżeli byśmy mieli do jakiegoś <laughs> filmu to porównać, ale wyciągnęłam teraz staroć. No w każdym razie ta Mona, ona któregoś dnia schodzi do pracy, bo pracuje u swojej cioci w piekarni, no i znajduje trupa. No i tak się zawiązuje akcja, no bo przyjeżdża policja tam taka w tym świecie. Generalnie to jest taka osada robiona na takie średniowieczne fantasy, no i w tym świecie właśnie żyją również magiczni. No i po tym jednym morderstwie, po jakimś czasie okazuje się, że ktoś tych magicznych morduje, no i jest jakiś wielki spisek w królestwie, no i Mona zostaje tak trochę rzucona w fabułę i w taki... No ona zostaje rzucona w ten spisek trochę, ale nie chce generalnie, ona chce tylko piec ciasto, co dodatkowo jest jeszcze słodsze. No i ona w tym świecie generalnie magiczni ludzie mogą posiadać różne zdolności. To nie jest tak, że nie wiem, są cztery żywioły, czy jest to jakoś ograniczone. Bardzo różnie mogą magiczni posiadać, bardzo różne mogą magiczni posiadać te zdolności. No i Mona posiada zdolności związane z ciastem, czyli jest w stanie po prostu posługiwać się magią tylko i wyłącznie poprzez ciasto, czy też wypieki, stąd nazwa książki. No i to jest mega słodkie i mega takie, to jest coś bardzo znanego, generalnie taki motyw, wiecie, średniowiecznej osady i magii i tak dalej, to jest coś, co my znamy, osadzone w takich ramach, no ile znacie książek, w których ktoś się posługuje magią za pomocą pieczenia? Ja nie znam żadnej poza tą jedną, więc coś oryginalnego włożone w takie ramy dość znane i generalnie to jest typowe, tak mi się wydaje, przynajmniej dla T. Kingfisher, dlatego że w minionym miesiącu czytałam też inną jej książkę, ale do tego zaraz przejdziemy. Jeżeli chodzi o wypieki defensywne, wspaniała książka. Jeżeli ktoś z Was jeszcze nie czytał, to bardzo polecam. Tego takiego motywu książek a la Cozy Fantasy to jest chyba najlepsza, jaką czytałam. Ja mam generalnie do tego typu książek dość takie mieszane uczucia, ze względu na, jak wy wiecie, jeżeli mnie długo oglądacie, Legendy i Latę, które podobały mi się bardzo średnio. No ale Wypieki defensywne, naprawdę wspaniała książka. Ja mało do czego się mogę tu przyczepić. Ona mnie rozczuliła, rozbawiła, bardzo mnie wciągnęła. Ja ją słuchałam w audiobooku i ciągle chciałam ją słuchać i ciągle o niej myślałam. Uważam, że stoi na własnych nogach. System magiczny jest na czymś znanym postawiony, ale ma swoje ramy i ograniczenia, co ja bardzo lubię i co mnie denerwuje, jeżeli nie ma tych ograniczeń w systemie magicznym. No i też znajduje się tutaj w tej książce czas na to, żeby właśnie troszeczkę, mimo że ona jest wartka i akcji jest w niej dość sporo, to znajduje też autorka czas na to, żeby się właśnie pochylić nad Moną i nad jej umiejętnościami, i nad takim ala samoszkoleniem, które ona prowadzi, jeżeli chodzi o samą siebie. No wiecie, o co chodzi. Dobra. Następną książkę również przesłuchałam.
I kontynuowałam przygodę z Robertem Jordanem. Przesłuchałam Ścieżkę Sztyletów. Ścieżka Sztyletów również znalazła się w podsumowaniu książek 2024 roku. Tym razem w najgorszych książkach, ale jakoś bardzo nad tym nie ubolewam, dlatego że ja się tego spodziewałam. Dużo czytam na temat Koła Czasu i wiem, że teraz jest taki przestój na tych tomach, które aktualnie czytam, czyli tym 7, 8, 9, 8, 9, 10, chyba tak te uchodzą za takie najbardziej spokojne tomy. No rzeczywiście to widać, aczkolwiek ja uważam, że od Smoka Odrodzonego do teraz jest tendencja troszeczkę spadkowa tej serii. I było widać, że po prostu teraz weszliśmy w taki etap stagnacji, a nawet takiego spadku. Nie przeszkadza mi to za bardzo, ja się już powtarzam, bo mówiłam to w innym filmiku, dlatego że generalnie Koło Czasu już mnie i tak oczarowało postaciami i tym, co się tam dzieje, i to, że przez chwilę będę się trochę nudzić, absolutnie nie zmienia faktu, że jest to seria, która mi się bardzo podoba i przy której bawię się bardzo dobrze. Trochę jest już szalenie w mojej głowie, bo postaci jest tu bardzo dużo i ja się momentami zaczynam troszeczkę gubić. Ale planuję też przeczytać troszeczkę, bo są dostępne streszczenia na internecie, przeczytać troszeczkę streszczenia jeszcze tych wcześniejszych tomów, no i pozaglądać sobie tam trochę w książki, żeby sobie poprzypominać, co tam było wcześniej, bo no rzeczywiście tych postaci i wątków jest tutaj dość sporo i może się człowiek zagubić, zwłaszcza to przy czwarty, piąty tom, to jest ten moment, kiedy zaczynacie dostawać trochę takiego oczopląsu, bo ilość bohaterów no zaczyna się już po prostu bardzo mocno rozrastać, więc zobaczymy, co to będzie. Niedługo będę sięgać po tom 9. Jestem ciekawa, co będzie dalej. No i tyle, zobaczymy. Następnie również słuchałam dwóch tomów 20 tysięcy mil podmorskiej żeglugi autorstwa Juliusza Verne'a. Jeżeli chodzi o 20 tysięcy mil podmorskiej żeglugi, no to to jest historia taka troszeczkę przygodowo-naukowa, można tak powiedzieć. Mamy tu głównego bohatera Pierre'a Arnaud. Ja nie wiem, czy ja to dobrze czytam, mimo że się uczyłam francuskiego wiele, wiele lat. No ale to jest taki profesor zajmujący się zwierzętami. No i on dostaje zaproszenie na wyprawę mającą na celu znalezienie takiego wielkiego wieloryba, o którym ostatnio jest bardzo głośno w wiadomościach. No i na ten statek, który ma za zadanie złapać tego wieloryba, zostaje zaproszone dużo takich znanych osobowości, między innymi Ned Land to jest Kanadyjczyk, który jest znany z tego, że kłusuje na wieloryby. No i doktor, ten zoolog Pierre Arnaud wraz ze swoim służącym Conseilem i tym właśnie Nedem w wyniku pewnego wypadku znajdują się na grzbiecie tego wieloryba. No i na tym grzbiecie okazuje się, że ten wieloryb to on jest zrobiony z metalu i to tak naprawdę nie jest wieloryb, tylko coś, co byśmy w dzisiejszych czasach mogli nazwać łodzią podwodną. No i znajdują się takim, no wiecie, to ciągle jest taki zbieg okoliczności. Oni znajdują się w środku tego pokładu, no i tam poznają tajemniczą postać kapitana Nemo, który bierze ich za zakładników, nie pozwala im z tej łodzi podwodnej wyjść, no i oni z nim przeżywają podróż, w której właśnie przepływują tą łodzią 20 tysięcy, tak się mówi, przepływują? No wraz z nim przepływają 20 tysięcy mil pod wodą, no bo to jest łódź podwodna i stąd ten tytuł. No i w czasie tego płynięcia tą wodą, pod wodą, tą łodzią, przeżywają różne przygody, ale to jest tylko taki pretekst, żeby opowiedzieć nie tylko o samej przygodzie, nie tylko o łodzi podwodnej, która nazywa się Nautilus, ale troszeczkę o kolonializmie, o rasizmie też. To jest powieść, która mocno wyprzedza swoje czasy i to chyba mi się najbardziej w niej podobało, chociaż nie najbardziej mi się podobały opisy Nautilusa, dlatego że Nautilus, czyli ta łódź podwodna, jest bardzo nietypową łodzią podwodną, ma bardzo dużo dziwnych funkcji. Wspaniałe to było. Wspaniałe to było, jak ktoś jest inżynierem, to bardzo polecam, jeżeli się nie czytał nigdy 20 tysięcy mil podmorskiej żeglugi. Takie to jest przyjemne. Czytasz to i takie masz... Wow. Bardzo mi się podobały opisy Nautilus. To była jedna z przyczyn, dla której pierwszemu tomowi dałam pół gwiazdki więcej niż drugiemu, dlatego że w pierwszym znajdowały się te właśnie opisy Nautilusa, które były mega ciekawe. Minusem był audiobook, ale o tym już mówiłam przy okazji mówienia o najlepszych książkach 2024 roku. Wklejałam wam też tego audiobooka, którego wam nie polecam. Natomiast na Storytelu są też inne audiobooki, bardziej jakby znane i sprawdzone. Ten audiobook po prostu był mało... Jak to powiedzieć? No, że było wszystko słychać, każde westchnięcie i tak dalej, był mało skorygowany moim zdaniem i troszeczkę mi to przeszkadzało, więc minus dla audiobooka, natomiast historia wspaniała i Żałuję, że tak szybko ją połknęłam, bo bodajże w 2 dni albo nawet w jeden i przykre to trochę było, bo chciałabym z tą książką zostać na dłużej, ale byłam taka zaciekawiona, że ciężko było mi odłożyć ten audiobook. No i następnie przeczytałam, ale już oddałam do biblioteki, Kłamstwa Locke'a Lamory Scotta Lyncha. I ta książka jest trudno dostępna, jeżeli chodzi o jakieś takie kupienie jej, no to wypożyczyłam ją w bibliotece z myślą, że przeczytam coś takiego o jakichś takich złodziejach, może coś podobnego do początku z Mgły Zrodzonego, do Szóstki Wron. Wiecie, chciałam takie generalnie klimaty fantastykowe posiąść i zacząć czytać. No i rzeczywiście to coś takiego było, aczkolwiek szczerze powiedziawszy, to spodziewałam się czegoś troszeczkę innego. No ale od początku. Mamy tutaj historię Locke'a Lamory i mamy tą jego historię w dwóch liniach czasowych poprowadzoną. Jedną współcześnie, kiedy jest szefem takiego gangu, który się nazywa Niecnymi Dżentelmenami, a drugą linię czasową mamy sprzed kilkunastu lat, kilkunastu chyba lat, kiedy on jako młody chłopiec dopiero się zostaje właśnie zaciągnięty do tych niecnych dżentelmenów jako jedna z osób przez wcześniejszego szefa. W sensie to jest skomplikowana bardziej historia, no ale to wystarczy, że wiecie to w ten sposób. No i generalnie w tej książce chodzi o to, że jesteśmy w trakcie takiego bardzo dużego skoku. O Jezu, to jest bardzo skomplikowane, bo ci niecni dżentelmeni, nie wiem, czy wy w ogóle dużo musicie wiedzieć, jeżeli chodzi o tą książkę. Dobra, ta książka generalnie kręci się wokół zdobywania pieniędzy właśnie przez tą szajkę takich ala złodziei, ale oni w bardzo specyficzny sposób te pieniądze zdobywają. No i wszystko jest osadzone w Kamorze i ta Kamora to jest takie miasto, w którym generalnie jest bardzo dużo różnych gangów złodziejskich. No i jest taki jeden wielki szejk, który te wszystkie gangi ma jakby troszeczkę pod sobą. No i Locke Lamora jest szefem jednego z tych licznych, bardzo licznych gangów. No i obserwujemy jego oraz jego przyjaciół, którzy wpadli na ciekawy pomysł ostatnimi czasy, żeby zdobyć bardzo dużo pieniędzy. No i ten zwykły przekręt troszeczkę nas prowadzi do takiego czegoś dziwnego, co się dzieje w tej Kamorze i zaczynają ginąć ludzie, którzy prowadzą gangi. No i jakiś taki dziwny cień pada na tą Kamorę i nie wiadomo, o co chodzi do końca. No i nasz główny bohater wraz z jego przyjaciółmi zostaje rzucony właśnie w ten spisek. Tak troszeczkę siłą woli, bez własnej chęci. No i o tym jest książka w sumie. Ona nie jest jakoś bardzo wartka i nie jest jakoś bardzo, jakby to powiedzieć, nie powiedziałabym, że ciekawa, ale nie ma takiego prostego i wartkiego języka. Ona jest spokojna bardzo. O, to będzie dobry pomysł, żeby ją tak nazwać, spokojna. I ma bardzo specyficzny język moim zdaniem. No i ten początek, ponad połowa książki mnie troszeczkę zmęczyła. Natomiast jak już ją skończyłam, to miałam taką niezmierną ochotę, żeby sięgnąć po tom drugi, więc nie wiem do końca, co jeszcze o tym myśleć. Bo z jednej strony, wiecie, jak tak posłuchać tego, no to to jest coś bardzo w moim stylu, bo mamy miasto, mamy szajkę złodziei i ich przyjaźń, ciekawy pomysł na zdobycie pieniędzy, ten przekręt i dodatkowo jeszcze różne takie mroczne tam rzeczy. Natomiast no nie wiem, ten początek i ten język chyba mnie troszeczkę zmęczył, więc końcowo dałam tej książce 3 gwiazdki, ale z taką myślą, że kolejne tomy mogą spodobać mi się dużo bardziej i na to liczę, więc no zobaczymy. Następnie przesłuchałam Koszyczek dla Doli Marcina Mortki. To jest dodatkowy tomik pomiędzy trzecim a czwartym tomem Drużyny do zadań specjalnych, czyli taki tom 3,5. No i on generalnie opowiada o dniu nastania Doli, który nasza drużyna obchodzi w karczmie Kociołka wraz z jego dziećmi i jego żoną. No i tutaj nie ma co za dużo mówić, jeżeli nie słuchaliście żadnej z serii o Kociołku, to wydaje mi się, że chociaż jedną powinniście przesłuchać, zanim sięgniecie po Koszyczek dla Doli. Natomiast on jest taką bardzo niezależną częścią, czyli niekoniecznie po tym trzecim tomie musicie jej słuchać, raczej tam nic nie powinniście sobie zaspoilerować. Ale już dobrze, jeżeli te postaci znacie, bo to dodaje nam takiego dodatkowego fanu z czytania. Mi się ten tom mega podobał, naprawdę bardzo dobrze się bawiłam, a słuchanie go przed świętami już w ogóle było wybornym pomysłem. Fajną ma koncepcję, dlatego że dużą część tej książki zajmują bajki dla dzieci, które są opowiadane właśnie dzieciom Kociołka.
No więc, no nie wiem, co wam tu więcej powiedzieć. Jeżeli nie słuchaliście tego dodatku, a znacie całą serię o kociołku, to polecam się z nim zapoznać, dlatego że jest to no wybitnie dobra rozrywka moim zdaniem, a też uważam, że mogła mi się podobać lepiej bardziej niż drugi tom, Głodna Puszcza, poczekajcie, muszę pomyśleć. No jakoś tak, nie wiem, to było takie odświeżenie, wiecie o co chodzi, że troszeczkę to inaczej wypada niż te zasadnicze części tej serii, więc no mnie się podobało. I następnie mega krótka książka również. Wspominałam Wam już o niej w tym filmiku. To jest kolejna książka T. Kingfisher i to jest Cierń. Tu za dużo nie będę mówić, bo to jest bardzo krótka książka, natomiast ona troszeczkę jest takim retellingiem. Też do końca to tak nie jest, ale jest trochę retellingiem kilku baśni znanych. Nie mogę Wam tak powiedzieć, bo Wam zaspoileruję to trochę. Dobra, generalnie w tej książce mamy ropuszkę i ropuszka zajmuje się chronieniem terenu, na którym ona żyje. No i my do końca nie wiemy dlaczego i co się dzieje i ta książka posiada dwie linie czasowe. Jak na tak krótkiej książce to to jest w ogóle wow. No i jedna linia czasowa właśnie opowiada nam baśń na temat tego, co się stało wiele, wiele tysięcy lat temu, kiedy właśnie ropuszka była młodsza. A druga linia czasowa to jest teraźniejsza linia czasowa, w której właśnie do tego miejsca, które ona chroni, przybywa pewien rycerz, można tak powiedzieć. No rycerzy współcześnie nie ma, więc taki żołnierz. No wiecie, musicie czytać, żeby się dowiedzieć. No i tutaj T. Kingfisher, ona troszeczkę się bawi takimi znanymi motywami, trochę na opak je robi, trochę nie. No i powstaje nam taka współczesna baśń dla dorosłych, pełna smutku baśń, ale też pełna takiego uwspółcześnienia, które mi się bardzo podobało i mroku, który też był okej bardzo. Mądra to była książka, moim zdaniem. I jak na tak krótkim formacie, to ta mądrość mocno wybrzmiewa. Mimo wszystko wypieki defensywne chyba były trochę bardziej w moim stylu, ale ciągle uważam, że T. Kingfisher to jest autorka, która jest w stanie zaskoczyć i chciałabym inne jej książki również poznać. Cierń mega ciekawa i mega pomysłowa koncepcja na to, żeby stworzyć właśnie taką baśń, w której wszystko jest przedstawione zupełnie inaczej. No i następnie przesłuchałam trzy pierwsze części kronik Riri Michaela J. Sullivana, tym samym rozpoczynając moją przygodę z Ririą, bo ja nie czytałam tej zasadniczej serii. Nie kronik, tylko No tej Riri, co jest po kronikach. Bo to ja rozumiem to tak, poprawcie mnie, jeżeli się mylę, bo wiem, że oglądają mnie tu ludzie, którzy znają Ririę, że ja teraz czytam prequel do serii, która się dzieje później i to, co ja teraz czytam, zostało napisane później niż ta zasadnicza seria, która opowiada losy Hadriana i Royce'a już jak ze sobą dłużej pracują. Tak? No więc tutaj w tej serii, jeżeli ktoś z Was nie czytał, a czytał tą podstawową, no to mamy moment, w którym Hadrian i Royce się poznali w Wieży Koronnej, czyli w tomie pierwszym. Jak się poznali, jak zaczęli ze sobą pracować, no i tak dalej, i tak dalej. Czyli mamy tutaj po prostu historię dwójki ludzi zupełnie od siebie różnych, którzy zostają namówieni na to, żeby ukraść z Wieży Koronnej książkę. No i to jest ich pierwsze zadanie. No i tak się rozpoczyna ich wspólna przygoda, w której oni zaczynają razem działać jako tacy troszeczkę złodzieje na zlecenie. No i kolejne części, które czytałam w zeszłym miesiącu i w tym kończyłam tom czwarty, czyli Róża i Cierń, Śmierć Dalgath, no i ten czwarty tom, o którym będę Wam mówić już w podsumowaniu stycznia, są o kolejnych ich zleceniach. No i tutaj te przeskoki czasowe są dosyć duże. To się chyba dzieje na przestrzeni 5 lat, czy też 4, te 4 tomy, o ile się nie mylę, że każdy tom to jest kolejny rok. No i w sumie tyle. To jest, generalnie ten świat jest ponoć trochę rozległy, jeżeli chodzi o światy fantasy, ale w tym prequelu tego nie widać. To jest seria bardzo stawiająca na przygodę i jakby skupiająca się bardziej na postaci Hadriana Royce'a, no i garstki ludzi wokół nich, a każdy z tych tomów jest odseparowany od siebie, o czym też wspomina Michael J. Sullivan w przedmowach do tych książek. Tom czwarty i trzeci, bo jeżeli chodzi o drugi i pierwszy, to trochę bym się pokłóciła, czy można je słuchać tak. No pierwszy wiadomo, że można słuchać jako pierwszy. Trzeci i czwarty, w trzecim i czwartym chyba najbardziej czuć to, że je w ogóle można słuchać bez znajomości czegokolwiek z tego świata. Więc jeżeli ktoś z Was nie chce zaczynać od tomu pierwszego, to generalnie też można. Raczej mało znam ludzi, którzy lubią tak robić, no ale jakby ktoś chciał, na przykład, nie wiem, poszedł do biblioteki i był tylko tom trzeci, to możecie to zrobić, jakby nie przeszkadza to w żaden sposób. No i właściwie tyle. Ja jestem zakochana, mi się bardzo podoba, naprawdę bardzo. Ja tęskniłam za takim przygodowym fantasy, Jeszcze wiecie, ten złodziejskie zacięcie. Mówiliśmy o tym przy okazji Locke'a Lamory. Locke Lamora był dużo, dużo cięższy językowo. Tutaj mamy po prostu taką potupajkę. To się tak przyjemnie słuchało, tak szybko, więc jeżeli ktoś właśnie szuka czegoś, przy czym może tak odpocząć, no to myślę, że Kroniki Riri Michaela J. Sullivana są dobrym pomysłem. No i to były ostatnie książki 3. Więc ja się z Wami pożegnam. Zapraszam Was na Instagrama Goodreadsa. Linki oczywiście znajdziecie w opisie. Dajcie znać, jeżeli jeszcze pamiętacie, bo już mamy prawie połowę stycznia, co wysłuchaliście w grudniu. No i życzę Wam miłego dnia, tygodnia, miesiąca, roku. Hej!